Hejka, witam Was ponownie na naszym kanale, a dzisiaj chciałabym Wam pokazać, co robię zazwyczaj, kiedy wchodzę do Star Stable, więc zapraszam do oglądania. Na samym początku zazwyczaj idę do stajni, żeby zmienić konia albo ogarnąć konie i zmienić strój. Zazwyczaj wychodzi na to, że zmieniam konia, bo strój mi się bardzo podoba i nie chcę go zmieniać, a koń <laughs> często mi się nudzi i zmieniam go praktycznie kilka razy dziennie. A dzisiaj to będzie fryz trzeciej generacji. Zakładam sprzęt, a potem, jeśli muszę, to zmieniam albo po prostu zostawiam, to już w sumie w zależności od tego, jak tam mi się uwidziało. Zazwyczaj sprawdzam czat, bo denerwuje mnie to, jak mi miga. I kupuję pomoc stajenną. Zawsze biorę pomoc stajenną na 7 dni, ponieważ wtedy po tym tygodniu moje konie wszystkie czują się najlepiej i nie muszę potem ich dokarmiać, kiedy na przykład biorę na 6 dni. Kiedy już wyjdę, staram się trochę potrenować konia, na którym siedzę, i robię wyścigi, które są najbliżej mnie, bo innych mi się nie chce jeździć.
Kiedy mamy chwilę, nagrywamy odcinek, przynajmniej próbujemy, bo Hani się strasznie nie chce, dlatego większość jest bez Hani. I tak to wygląda z tym nagrywaniem. Potem staram się robić reputację i zadania, żeby wbić kolejny poziom, bo zależy mi na tym, żeby moje konto było żeby ładnie wyglądało i nie było wszędzie niebieskich wykrzykników i reputacji. Często robię ją u Farah, bo jest mi najłatwiej i tak naprawdę to jest jedyna reputacja, którą mi się chce robić, bo jest łatwa do wykonania. Kiedy robię reputację, zazwyczaj to jest ostatnia jakaś czynność, która odbywa się w moim dniu i zbytnio więcej innych rzeczy nie robię. Jeśli mam czas, trenuję konia, jeśli mam ochotę, to nagrywam. Zazwyczaj to jest tyle rzeczy, które robię i tak naprawdę reszta nie jest zbytnio ciekawa albo po prostu powtarza się. No i w sumie to tyle w tym odcinku, więc jeśli się Wam spodobał, to zostawcie łapkę w górę, możecie zasubskrybować kanał, no i do zobaczenia w kolejnym, pa pa!